Kłaniamy się pięknie, serdecznie witamy. Na spotkanie z Rzepką wszystkich zapraszamy. Uczniowie Koła Teatralnego dla Was prezent dzisiaj mają. Wiersz Juliana Tuwima wszystkim Wam przedstawią. Bawcie się, cieszcie się.
Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Podlewał, plewił, wyrywał chwasty. Rośnie nam rzepka, aż się patrzy. Wyrosła Jędrna i krzepka. Schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboży. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię.
Była żona, taka człowiek, taka śliczna, żyć brakuje tchu, ta jedyna, która coś sobie ma, z nią zgoda. Dlatego kocham ją mocno i powiem, że nie liczy się nic. Oprócz niej ona będzie to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno i powiem, że nie liczy się nic. Oprócz niej ona będzie to ta, która szczęście mi da.
Już do pomocy ma dziadek babcię. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepę.
Halo, chcę rozmawiać z dziadkiem. Dziadek? Mam dla ciebie mnóstwo zagadek. Halo, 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 halo. Tutaj dziadek mówi się, to ode mnie czego chce. Halo, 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 halo. Tutaj dziadek mówi się, to ode mnie czego chce. Tu Lili, a to kto? Ja Lili, Lili co? Do ciebie pytań mam ze sto.
Podleciał wnuczek, babci się złapał, poci się, stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szymiaczka Mruczka. Przyleciał Mruczek i ciągnie wnuczka. Czy teraz uda się im ta sztuczka? Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał Mruczek.
Kotek, łobotek, pierwszy do psotek, i pluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek, łobotek, pierwszy do psotek, i pluje, rozrabia, ucieka na płotek.
Gdy Kicia o wszystkich się połasiła, miałknęła, prychnęła, pogrymasiła, stanęła za pieskiem do pomocy i razem z wszystkimi o rzepkę bój toczy. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła Kicia kurkę z podwórka.
Kurka nasiona wyzbierała, wokoło wszystkich podziobała, a na końcu pięknie się ustawiła. Pomóc chce wszystkim, bo jest przemiła. Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepę.
Pocą się, sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżynką wąską, krzyknęła kurka. Chodź no tu, gąsko!
Ogonek też ma. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydło ma i ogonek też ma.
Proszę, aby dzieci wstały i na stojąco przyłączyły się do kaczuszki ruchami.
Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydło ma i ogonek też ma. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydło ma i ogonek też ma. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydło ma i ogonek też ma. Wszystkie kaczki lubią wodę,
Gąski czasami lubią poszczypać, ale gdy trzeba, mogą się przydać. Już nasza gąska w szeregu stoi i nikt się tutaj gąski nie boi. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos. Frujże tu, boćku, do nas na pomoc. Już bocian Gąskę za ogon trzyma. Już się napręża, już się nadyma. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka. Złapać by boćka, żabka to gratka.
Bardzo proszę, aby wszystkie dzieci i uczniowie wstali. Zapraszam Was do wspólnego pląsu. Wykonujcie ruchy, jakie będą pokazywali artyści. Dziękuję.
Nie widzę. Ja nie widzę. Ja jest żabka, tyś jest żabka, my nie mamy nic takiego. Jedna człapka, druga człapka, skrzydełka żadnego. Ua, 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 my nie mamy nic takiego. Jedna człapka, druga człapka, skrzydełka żadnego. Jam jest żabka, tyś jest żabka, my nie mamy nic takiego. Jedna człapka, druga człapka, skrzydełka żadnego. Ua, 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 my nie mamy nic takiego. Jedna człapka, druga człapka, skrzydełka żadnego.
Żabka zielona cieszy się bardzo, że w tej zabawie razem z bocianem przysłuży się sprawie. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka.
Kawka natrętna i hałaśliwa do rzędu żwawo się dołączyła. Na samym końcu się ustawiła i ciągnie kawka zieloną żabkę. Tak się zawzięli, tak się nadęli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicię, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę.
Ja tylko dodam ze swojej strony to, co już pewnie wszyscy wiecie. Gdy się połączy razem siły, o wiele więcej zrobić możecie. Więc gdy sam rady dać nie możesz, zaproś przyjaciół do pomocy. Więcej osiągnie ten, co z innymi wspólnie pracuje i się jednoczy.
Zapraszamy na scenę aktorów. To już niestety koniec tego przedstawienia, tej inscenizacji. Podobało się, no to bardzo się cieszymy, jest nam bardzo miło. Ogromnie. Zapraszam artystów. Nagrodźcie ich jeszcze brawami. Dziękuję.
Myślę, że kto jeszcze do tej pory nie znał Rzepki, to dzisiaj już wszyscy będą dobrze znać i kojarzyć Rzepkę Juliana Tuwima. I tak jak w tej rzepce przesłanie jest takie jedno najważniejsze, że w grupie można o wiele więcej niż samemu, że po to są przyjaciele, że wtedy, kiedy jest trudno, wtedy, kiedy trzeba coś zrobić trudnego, ważnego, to zawsze można liczyć na przyjaciół. Bo myślę, że nie ma nikogo, kto by był bez przyjaciół. Każdy ma mniejszą lub większą grupę przyjaciół. Także dziękujemy bardzo aktorom z koła teatralnego. Jeszcze raz poproszę o ogromne brawa. Za to, że się pięknie przygotowali, za to, że nas nie tylko bawili, ale także uczyli. Dziękujemy bardzo i rozchodzimy się do klas.